Cześć meneczko, witam was na moim kanale, tu Kaligr, a to kolejny odcinek z GTA San Andreas. I co, lecimy. Fajnie, że nareszcie zrobiliśmy tą misję z nurkowaniem,
The Yay leaving San Fierro, right?
ale ciulowo, że
Not right now. I gotta check into some shit.
trzeba włączać w niektórych sytuacjach limit klatek. Dobra, ta SK jest tylko. Jeszcze było. Czy nie ma? A jest tutaj, no. To idziemy tutaj. Tutaj. Tutaj do tej misji.
Warm it up, Kane. Warm it up, CJ.
No zniknij, no.
Warm it up, Kane.
Okej. Tego samochodu nie. O, ten możemy wziąć sobie.
Moving, you prick.
Spadaj. Dobra. No i fajnie, że zrobiliśmy tą misję z nurkowaniem. Że się nauczyliśmy nurkować i no po prostu zrobiliśmy tą misję. A się ciągle wkurwiłem, że nie mogłem zanurkować ani razu. Tam czasami coś tam zanurkował na chwilę, ale to nie było takie, no, jak włączyliśmy limit klatek i to jest, mówię, ciulowe. I to jest takie trochę że ta gra w tych wyższych klatkach chodzi. Tam nie wiem, przez aktualizację, no tak, bo no to nie jakby nowa gra. To nie jest ta ulepszona wersja, ja jej nie mam. Chcę kiedyś kupić tą całą tą
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
no ten pak cały gier tych. San Andreas chyba jest. Jeszcze jakie gry są? Tutaj? Ta.
Hey, man.
Nice job getting that phone message.
Okej, snajperkę.
What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
T-Bone security got here real early. They got men on the roofs watching over the pier.
Telefon od kogoś.
Okay.
Okej.
Yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
Shit, they heading up to the roof.
Gangusy jakieś.
Shit, looking like we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
To na pewno nie. No nie. Kurwa, by było to...
Shit, they walked right into it. One of those Triad boys is down. Hey, that's one more Mountain Cloud boy down. Take them out, CJ. They're right in the thick of it. Hey, there's still some on the left, CJ.
Ale kurwa im pomagamy. Czy to jednak
Man, my bussin' was tight.
jakieś nasi? To są jednak...
Here comes T-Bone.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the
A, ta, to nasz ten. Gang.
Something ain't right. Where's Torino?
Chopper inbound.
That's gotta be Torino.
Okej, kurwa, znowu helikopter.
Oh, shit. He'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
I co, możemy zejść ta, czy co? Chyba ja. Ta. Okej.
What, you blind or something?
Ain't that a surprise? I got a gun. This ain't gonna be pretty.
Don't fuck with me.
Hey, what was you saying?
Dobra. Wow.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Mamy to. Jak nie moje debilstwo, to by wcześniej zrobili już to.
Hey, Ryder, sherm-head asshole. Where you think you going?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't
Bo to jest bardzo łatwe. I to bym od razu mógł zrobić, ale no. No nie zrobiłem. <laughs> Ja nie mogę. Ile to czasu potrwa. Jak tam na tej łódce jeszcze ktoś kurwa będzie.
A nie. Będziemy musieli wskoczyć chyba. On też tam do tej drugiej płynie. A my do tej musimy dopłynąć. Okej. Okej, tłuszcze ten. Ale pamiętam, że tłuszcze mieliśmy więcej spalonych tłuszczy.
Hey, that's my pinchy boat!
A ten drugi gdzie, kurwa?
You sold us out, Ryder. You fucked us all.
I'm a motherfucking genius.
Okej. Dobra.
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars.
Yeah, I'm good, I think. Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute.
Sure thing. See you back at the garage.
Parapam. Dobra. Mamy to. Ja nie mogę, ile ten. Ile my drogi ten. Ile my kawału ten. Przypłynęliśmy. Jo. No mocne. A myszka przestała działać. Okej. Tu gdzieś kurwa zapis był. Aha, my jesteśmy tutaj. Okej. Możemy tutaj tędy popłynąć i... Wow. Powiem, fajna gra, naprawdę zajebista gierka to jest. Na te czasy, co wyszła ta gierka, to naprawdę ma tyle rzeczy do robienia. Tak rozbudowana ona jest, że masakra. Ale no... Nie wiem, jak mówiłem nieraz, nie pamiętam błędu z myszką. A może to też robi ten limit klatek, żeby był włączony ciągle. By musiał być włączony ciągle ten limit. Może. Ale nie wiem, ale nie chcę na tym limicie klatek grać, całą grę przejść, bo ciulowo to jest. Ciulowe. Ja bym już nie mógł... Aha, bo no jak nie ten, to jak myszka nie działa, to kamerą nie mogę ten. Co to za gra? Co oni z tą grą zrobili? A płynę w ogóle? Tak.
To są jaja po prostu. Zaraz chyba jesteśmy. Albo nie. O. Ja nie mogę. Ja nic nie widzę, kurwa. Spadaj to kurwa ludzie. Dobra, zapiszemy gierkę. Ile kasiory w ogóle mamy? Zajebiście dużo. Dobra.
Woozie, my man.
CJ, you caught me on my way out.
Business?
This is the big one. This is the one that is going to seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I got to sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Take Guppy and go check it out.
Co się coś sypie, czy co?
Panang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really got to go too.
Hey, man, look. Don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
Okej.
Hey, CJ, what are you doing here?
Just bumped into Woozie on his way out. He filled me in. I thought I'd go with you.
Well, we ain't rolling. We're whirling. Strap in and strap up.
Uuu.
Where we headed?
To the boat. It's moored out in the bay.
Oh, yeah, I see it.
You better lock and load. They'll be on their guard.
Lock and Loaded.
Holy fuck! They're gunning for us already.
I see 'em.
They're all over the containers.
I got 'em, man. Right in my sight.
Hit those Da Nang bastards! RPG! RPG!
Where? Which side?
We're hit! We're going down! Brace for impact!
Aha, tak miało być.
Damn, lost everything but my blade.
Okej. Czemu ja mam tylko ten nożyk? Czemu ja tylko nożyk? A gdzie te wszystkie bronie moje? Nasze? Kurde mać.
Can you see any survivors? No, nobody getting out of that alive.
Toe to toe, fool.
Watch it!
Yeah, got a gun in your face, huh?
Jezu.
You gonna back down soon? Oh, come on, show me what you got. You gonna stay cool now.
You happy now?
He? Co tak szybko? Co tak szybko życie ten?
You got a death wish?
I gonna kill you! No more praying! Watch your skinny ass!
You want me to shoot you as well?
Dobra, okej.
You dead now!
Uhuhu. Się bałem tego, że... O! Mamy życie. Nie wiedziałem, że życie jest w tej grze.
Now stay cool.
Okej, coraz więcej amunicji mamy.
Now you better shut up.
I'm moving in.
Dobra. Uff. Ej, fajna misja. Dobra, tu. Nikogo nie ma? Nie ma.
Keep it down. You want to bring the snakehead down here?
Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you?
Szkoda, że
Now don't be an idiot.
nie zdobyliśmy kamizelki, że nie znalazłem kamizelki. O, tu nie ma typa.
Kill you.
Tu chyba.
Huh? What?
Okej. Kurde mać. Ale mnie... Jezus. Że mnie nie porobili zaraz, kurwa. Ale się wkurzę.
You want to get blasted, fool?
Kurwa, kamizelkę bym chciał, kurwa. Okej.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Jest.
Please. The snakehead tricked us. We're prisoners.
Kurwa, jeszcze ktoś wyjdzie?
Escape.
Z tego kontenera? A, kolejni, kurwa.
The snakehead is up on the bridge.
A tu, kurwa, jest jakiś, kurwa, ninja. <laughs>
You should watch your step.
O, życie mamy ten pełne. No prawie pełne.
O, jest! Kurwa, mówiłem o czymś? Że kamizelka? Kurwa, te... Aha, to są nasi. To ich uwolniłem. A myślałem, że już typy, kurwa. Ale nie. A, szukałem wyjście. Już mamy. A dobra, zakończymy odcinek. Nie wiem, w necie zobaczę. Nie wiem, muszę, sorry, ale muszę zobaczyć w necie. Co ja źle robię? Ja chyba wiem, gdzie on siedzi, ale jak ja go, kurwa, jak ja mam iść, żeby on mnie nie ten... Nie wiem, nie rozumiem. I co? Jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Jak lubisz mój content, mój kanał na tyle, że byś chciał zasubskrybować, to zachęcam. Razem z dzwoneczkiem, no. I też jak mnie lubisz na tyle, byś chciał komuś polecić ten kanał, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebooku, Twitterze, na Xie i tam nie wiem gdzie. Wchodź do opisu kanału oraz filmu, ci nikt nie zabroni skomentować tego odcinka. I co? Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!